Jak się macie, miłośnicy zabójczych skarbów? Z tej strony Logan the Bad Wolf i tak jak obiecałem, wracam właśnie z moją nową serią przewodników po Borderlands 2. A w pierwszym odcinku, na dobry początek, chciałbym omówić marzenie większości graczy w grze, Infinity Pistol. Od razu zaznaczę jednak, że to, co widzicie na ekranie, może się różnić od tego, co wy znajdziecie, szczegółami wyglądu, prefiksami czy poziomem. Jak zdobyć tę broń? Jak każda broń legendarna, może ona dropnąć z każdego źródła lootu, ale największe szanse ma wypaść z minibossa zlokalizowanego w Three Horns Valley, Doc Mercy. A jeśli ktoś ma jeszcze czwarte DLC, może również spróbować go wydropić na Gold Golem, który jest też głównym bossem spotkanym w trakcie przechodzenia. Aczkolwiek ja preferuję pierwszą wersję. Jak się do niej dostać? No przede wszystkim musimy użyć stacji szybkiej podróży, teleportować się do wcześniej wymienionego przeze mnie Three Horns Valley. I zaraz po pojawieniu się musimy spojrzeć na gejzery, które są koło stacji w tamtym miejscu, którą to jednak musimy odblokować wcześniej za pomocą odpowiedniego questa. Te gejzery, które tam są obok, są najlepszym sposobem, żeby szybko farmić na doku Mercy. Ponieważ jeżeli odpowiednio się ustawimy na odpowiednim, to możemy praktycznie od razu za ich pomocą wskoczyć do jaskini, nie musimy się wtedy przebijać przez pozostałych bandytów, a jednocześnie Doc Mercy od razu się pojawia. Warto wtedy jednak od razu zacząć go bić, bo mimo wszystko jest on dosyć mocny. Jeżeli szybko go nie ubijemy, można mocno zaleźć za skórę. Od razu trzeba jednak zaznaczyć, że żeby móc farmić Infinitkę, trzeba koniecznie wykonać związany z tym bossem quest, którego dostajemy od Zeda zaraz po pierwszej wizycie w Sanktuarium. Bez tego Infinitka raczej nie będzie dropić. Gdy już skończymy zadanie, możemy działać. Jak już też wspominałem wcześniej, trzeba też zrobić w tej lokacji zadanie, żeby przywrócić Happy Pigs Motel zasilanie, bo tylko wtedy będziemy mogli używać zlokalizowanej tam stacji szybkiej podróży. A cóż takiego jest w Infinitce, że wszyscy chcą ją mieć? Cóż, jej statystyki generalnie nie powalają.
Nie jest lepsza od większości pistoletów. W dodatku ma tylko jeden nabój w magazynku. Ale właśnie w tym naboju tkwi sekret. Bo Infinitka to nie jest tylko... Bo Infinitka, nazwa Infinity, to nie jest tylko na pokaz. To albo nie jest tylko to, że rozrzut jest zawsze taki sam i przypomina znak nieskończoności. Oraz że ignoruje tam normalne zachowanie odrzutowe. No i ten Infinitka oznacza mniej więcej tyle, że... Nawet nie tyle mniej więcej, bo właśnie oznacza tyle, że ta broń nigdy nie traci amunicji. Zawsze jest ten jeden pocisk i zawsze będzie strzelać. Tę bronią można strzelać w nieskończoność. Praktycznie nic, nigdy, jeszcze nie ma żadnego udokumentowanego przypadku, gdzie Infinitka przestała po pewnym czasie w końcu strzelać. Dlatego właśnie ludzie ją chcą. Bo właśnie nigdy nie traci amunicji. Nie trzeba się w tym sprzęcie przejmować amunicją. Dodatkowo niektóre postacie mogą jeszcze lepiej ją wykorzystać. Moim zdaniem najlepiej tę broń wykorzystuje Zero z odpowiednio zainwestowanymi punktami, ponieważ on posiada w swoim drzewku snajperskim specyficzny skill, który to sprawia mniej więcej tyle, że pierwszy wystrzelony pocisk z w pełni załadowanego magazynka zawsze zada dodatkowe obrażenia. Dzyń! Infinitka ma tylko jeden nabój w magazynku, więc każdy strzał z tym skillem będzie miał duże bonusowe obrażenia. A jeśli jeszcze dorzucimy do tego kilka innych skilli z drzewka Zero, a jeśli jeszcze dorzucimy do tego B-Shielda, o którym będę opowiadał później, to naprawdę możemy zyskać naprawdę masywne obrażenia, masywny DPS, bo możemy też na zero zwiększyć szybkostrzelność. No naprawdę, wtedy Infinitka zaczyna naprawdę błyszczeć. To jest wtedy broń, którą ciężko zastąpić innymi sprzętami, ale jednak da się. Ale trzeba od razu też zaznaczyć, że niektóre postacie nie mają pożytku z Infinitki, na przykład Mechromancer, który no posiada, <clears throat> jeżeli Mechromancer idzie drzewkiem anarchii, to niestety, żeby móc je rozwijać, musi zainwestować w skill, który zmniejsza ilość naboi w magazynku. Jeśli ma chociaż jeden punkt w tę umiejętność, to niestety, ale no wtedy Infinitka staje się bezużyteczna, bo z miejsca traci ten jeden nabój, który jest w magazynku. Pozostałe jednak postacie mogą świetnie korzystać z tej broni. Na przykład Gunzerker, który jeżeli ma wykupione skille przedłużające stan Gunzerkingu, im dłużej strzelamy, to już w ogóle. Może praktycznie w nieskończoność być w tym stanie, bo z Infinity można strzelać w nieskończoność. Pozostałe postacie również mogą skorzystać z tej broni, ale tak jak mówię, największe korzyści moim zdaniem zyskują właśnie Gunzerker, a szczególnie Zero. Ja bardzo lubię Zero i zawsze lubiłem latać z Infinitką. To praktycznie gdy już osiągnąłem wyższe poziomy, to nie widzę sobie grania tą postacią bez tej broni, przynajmniej jednej w ekwipunku. Co więcej, jedynie czego brakuje tej broni, to elementy slug, bo tak to występuje we wszystkich elementach, łącznie z żadnym. Więc można tej broni używać na wszystko. Można mieć 3 w ekwipunku i zależnie od przeciwnika szybko ją zmieniać. I tu też znowu zyskuje Zero, bo on też ma również umiejętność, dzięki której szybko może zmieniać trzymaną broń. Nie wszyscy oczywiście lubią ten pistolet, ja go bardzo lubię i warto zawsze przynajmniej mieć jeden w kolekcji, tym bardziej, że samo posiadanie go to jest szpanerstwo, ponieważ mimo iż ma największe szanse na wydropienie z bossa Dark Mercy, to mimo wszystko są one naprawdę nikłe, ponieważ generalnie przez długi czas Infinitka była najrzadziej dropiącą bronią ze wszystkich, które występują w grze. To nie pamiętam dokładnie, ale szanse na wypadnięcie były no naprawdę niskie. Obecnie ten pierwsze miejsce pod tym względem zdobywa karabin snajperski Cobra, o której też będę mówił, ale generalnie Infinitka wciąż jest trudna do zdobycia. Nawet na doktorku, a co dopiero na innych źródłach, gdzie jest jeszcze mniejsza szansa. Mi kiedyś naprawdę fuksem się udało, że wypadła w trakcie mi jednego z questów ze skrzynki wyższego stopnia, że po prostu i się pojawiła właśnie po otwarciu ta Infinitka. No naprawdę, wtedy byłem mocno zaskoczony. Ale powiedzcie też, co myślicie sami o tej broni. Napiszcie koniecznie w komentarzach wasze zdania na ten temat, a jeśli chcecie więcej materiałów podobnego typu, zachęcam do subskrybowania. Do następnego razu, trzymajcie się, cześć!